Zróżnicowanie i zbilansowanie diety to podstawa zdrowego stylu życia. Kluczowym składnikiem naszych produktów jest liofilizowana jagoda acai. Liofilizacja jest procesem opracowanym przez NASA, czyli Amerykańską Agencję Badań Kosmicznych i jedynym sposobem zachowania pełnej zawartości składników odżywczych. Monavie opatentowało proces liofilizacji jagody acai. Już 24 godziny po zerwaniu z palmy jagoda acai traci większość swoich właściwości, więc nie ma innej możliwości niż liofilizacja, aby zachować jej pełne bogactwo. Profesor dr Aleksander Schaus, autor i współautor ponad 187 publikacji naukowych, od 1995 roku bada jagodę acai. Do dzisiaj zostało opublikowanych ponad 70 badań naukowych. Szczegółowe informacje na temat jagody acai i jej oddziaływania na nasz organizm znajdziesz w książce dostępnej na rynku polskim. Badania potwierdzają, iż jagoda acai zawiera nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3, 6, 9, niezbędne dla zachowania zdrowia. Jest również bardzo bogatym źródłem witamin i minerałów, a przede wszystkim jest najsilniejszym źródłem przeciwutleniaczy. Badania wykazały, że acai jest najbogatszym naturalnym źródłem antyoksydantów.
Research has shown us that the acai berry is one of nature's richest sources among fruits of antioxidant phytochemicals. I'm confident that our current and future research will bear out many more additional health benefits associated with consuming the acai berry.
Uważam, że w przyszłości odkryjemy jeszcze inne dobroczynne skutki spożywania jagód acai.
We've heard literally thousands, not hundreds, but thousands of cases now of individuals who consumed product with acai in them, and they are just so surprised by how quickly the response has been to mitigate and override problems that they've had for many years.
Mamy już tysiące osób, które uzyskały pozytywne efekty zdrowotne dzięki produktom z acai. Są zaskoczeni szybkością, z jaką organizm pokonuje problemy występujące od lat.
While scientific studies validate the incredible antioxidant power of acai, we took our research even further to create a groundbreaking complex to share with the world.
Badania udowodniły niesamowitą moc antyoksydantów jagody acai. Monavie poszło krok dalej. Poprzez kolejne badania opracowało wyjątkową, innowacyjną formułę najczystszej postaci acai, którą postanowiło podzielić się ze światem.
Asavi. Available exclusively in Monavie products, Asavi is the world's purest, most potent form of acai.
Asavi, dostępnej wyłącznie w produktach Monavie.
This antioxidant-packed ingredient combines our patented acai and Juçara freeze-dried powder and puree with Enlivenox, a proprietary acai compound that boasts 10 times more polyphenols than traditional acai.
Połączyliśmy w nich opatentowane, bogate w antyoksydanty puree z acai z enliwenoksem, najważniejszym związkiem acai. Zawiera on 10 razy więcej polifenoli niż tradycyjne acai. Jagoda acai jest najsilniejszym znanym antyoksydantem. W Stanach Zjednoczonych w ponad 30 różnych stacjach telewizyjnych pojawiły się informacje na temat jagody acai oraz pozytywnego działania produktów Monavie. W Polsce acai i Monavie są również obecne w mediach. Co więcej, wiadomości na ten temat przekazywane są w programach informacyjnych, a nie reklamowych.
Ale czy można suplementacją zlikwidować raka mózgu?
2 lata temu Nagrodę Nobla dostał niemiecki naukowiec za wykrycie Związku między zarażeniem brodawczakiem ludzkim a nowotworami. Czyli na poziomie DNA następuje zmiana kodu genetycznego i w wyniku tego pojawiają się komórki nowotworowe. I działanie przy pomocy suplementów ma te komórki nowotworowe zlikwidować. Dlatego na przykład zielona herbata, teraz okazuje się, że na przykład taki preparat Monavie, następnie Wilka Kora i tak dalej, i tak dalej odnoszą sukcesy, dlatego że to są preparaty zawierające antyoksydanty. Bo jest taka koncepcja, która mówi, że oksydacja organizmu, czyli uwalnianie się elektronów z atomów powoduje właśnie degenerację organizmu.
W Monavie przywiązujemy ogromną wagę do ciągłych badań nad jakością i rozwojem naszych produktów. Zespół światowej klasy naukowców dba o to jako niezależna rada naukowa. Spośród ponad 100 różnych owoców pochodzących z całego świata wybrano 18 najlepiej synergicznie współdziałających z jagodą acai. Takie połączenie stworzyło źródło zbilansowanej energii z całego świata. Wiele osób zastanawia się, jak taki produkt jak Monavie tak mocno na nas oddziałuje. Wytłumaczenie jest bardzo logiczne. Tak jak dowiedziałeś się wcześniej, fitoskładniki, czyli związki zawarte w warzywach i owocach, niezbędne w procesie powstawania nowych komórek, utrzymują się w naszym organizmie tylko około 3 godzin. A nasze komórki powstają w sposób nieprzerwany 2 miliony na minutę, czyli 120 milionów na każdą godzinę naszego życia. Jeśli spojrzysz na skład Monavie, możesz szybko rozpoznać obok już przedstawionej jagody acai 18 owoców znanych z opracowań naukowych na temat ich dobroczynnego wpływu na nasz organizm. Któż nie zna żurawiny, czarnej jagody czy też słynnego ostatnio owocu goji? A teraz zestaw fakty i zadaj sobie pytanie. Kiedy ostatnio jadłeś owoce, które widzisz? Zauważ, że każdy z nich ma odmienne działanie. Jeżeli tych owoców nie zjadłeś dzisiaj, to znaczy, że związków, z których słyną te owoce, nie ma w twoim organizmie, czyli twoje komórki mogą powstać słabe lub chorowite. Jednocześnie trudno sobie wyobrazić zarówno pod względem możliwości, jak i ekonomii, aby w sposób naturalny dostarczyć je do naszego organizmu codziennie, a właściwie 3 razy dziennie. Dzięki prostemu rozwiązaniu, jakie nam daje Monavie, jest to możliwe. Przeprowadzone badania cen owoców na rynku wykazały, że nie mamy możliwości w sposób ekonomiczny dostarczyć 19 owoców każdego dnia. Już za zakup 6 popularnych owoców trzeba zapłacić prawie 10 zł. Zachodzi jednak pytanie, czy ogólnie dostępne owoce z marketów zawierają niezbędne substancje odżywcze. Dlatego sprawdziliśmy również ceny owoców w sklepach z żywnością ekologiczną.
Okazało się, że ekologia kosztuje nas niemal trzykrotnie więcej. Dostarczenie do Twojego organizmu niezbędnej ilości antyoksydantów i substancji odżywczych jest inwestycją we własne zdrowie. Jak mawiają lekarze, 1 gram profilaktyki jest wart tyle, co tona leczenia. Podstawowym produktem Monavie jest Original. Liofilizowana, naturalnie rosnąca jagoda acai stanowi 1/4 składu produktu. Pozostała kompozycja jest wytworzona z owoców pochodzących z ekologicznych plantacji z gwarancją braku pestycydów, metali ciężkich i innych chemicznych środków ochrony roślin. Monavie Original mogą spożywać wszyscy począwszy od pierwszego roku życia. 120 ml Monavie zawiera ilość antyoksydantów, jaką byś dostarczył do organizmu po zjedzeniu 13 porcji owoców i warzyw. Active jest przełomowym produktem Monavie, ponieważ oprócz niezbędnych składników odżywczych zawartych w Monavie Original zawiera również doskonale przyswajalną glukozaminę pochodzenia roślinnego. Badania dowodzą, że Monavie Active przynosi ulgę 95% osób, które mają problemy z bólami stawów. Active wspomaga również tworzenie naturalnego kolagenu, co zapobiega efektom przedwczesnego starzenia się. EMV to napój izotoniczno-energetyczny najnowszej generacji. Produkt, który dodaje nam energii, a co więcej, czyni to w sposób całkowicie naturalny. Zawiera soki owocowe, wyciąg z zielonej herbaty, ekstrakt z nasion guarany, ekstrakt z yerba mate oraz żeńszeń. RVL to zastępujący posiłek idealnie zbalansowany koktajl, zawierający białka, węglowodany i tłuszcze oraz niezbędne składniki mineralne w optymalnej proporcji, skomponowany na bazie jagody acai. Spożywane posiłki powinny dostarczać do naszego organizmu nie tylko węglowodany, ale również substancje odżywcze i to w odpowiednich proporcjach. Statystyka nie daje nam żadnych złudzeń, że to, co jemy, nie służy nam. Pierwszym krokiem do zmiany jest zrozumienie, dlaczego tak się dzieje. Każdy posiłek to dzisiaj najczęściej głównie źródło kalorii oraz stale malejącej w dzisiejszych czasach ilości substancji odżywczych. Najczęstszym błędem osób, które chcą zredukować swoją wagę, jest ograniczenie lub wręcz wyeliminowanie niektórych posiłków. Wydaje się to logiczne, ponieważ w ten sposób ograniczamy ilość kalorii. Niestety tym sposobem ograniczamy również ilość spożywanych substancji odżywczych. Jeśli udamy się do dobrego dietetyka, to jest on w stanie zaproponować nam zestaw posiłków dostarczających ograniczoną ilość kalorii, jednocześnie pozwalając w odpowiedni sposób odżywić nasz organizm. W broszurze Program RVL są dostępne takie zestawy przygotowane przez specjalistów od spraw żywienia.
Problem w tym, że wymaga to od nas żelaznej dyscypliny, czasu na przygotowanie odpowiednich posiłków, no i co oczywiste, na zakup właściwych składników. RVL to idealne rozwiązanie dla każdego. Jest to kompozycja naturalnych składników pozwalających na właściwe odżywienie, ograniczając przy tym ilość niepotrzebnych kalorii. RVL oszczędza Twój czas i pieniądze. Przygotowanie posiłku to najwyżej minuta, a jego koszt to 8 zł. Zastanów się, czy ostatnio zjadłeś w pełni odżywczy posiłek w takiej cenie. Na ogół musisz zapłacić co najmniej 2 lub 3 razy więcej. Produkty Monavie w idealny sposób dopasowują się do naszej potrzeby zdrowego stylu życia. Poprzez używanie RVL wprowadzasz równowagę, odpowiednio odżywiając nasze ciało, a równocześnie ograniczając ilość zbędnych kalorii. Monavie Original uzupełnia braki naturalnych witamin oraz antyoksydantów, zaś Active dodatkowo odżywia Twoje stawy. EMV to dodatkowa energia bez konsekwencji. Możesz zrezygnować z tego, co dobre i niezdrowe, na rzecz tego, co dobre i zdrowe. Produkty Monavie promują zdrowy styl życia w pełnym zakresie. Białka, węglowodany, tłuszcze we właściwych proporcjach. Naturalne witaminy i antyoksydanty. Zdrowa energia. Nie mamy wyboru. Konieczna jest zmiana stylu życia. Każda zmiana to wyzwanie, również finansowe. Zdrowe jedzenie kosztuje, ale system prokonsumencki daje Ci nowe możliwości. Produkty Monavie to nie wydatek, a inwestycja w nowy styl życia proponowany przez Monavie. Abyś mógł z tej szansy skorzystać, firma Monavie przygotowała system działania zgodnie z zasadą jedz, pij i zarabiaj, który poznasz w następnym filmie.